Ta.
Ta.
Ta da.
Ta ra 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 ra.
Ta da da da. Ta.
Ta.
Ta ta ta.
Ta ta ta.
Ta da da da.
Ta ra ra ra.
Ta. Ta.
Ta.
<laughs>
Ta. <laughs>
My little pony! My little pony! Aaaa! Elo, elo, H20, siemanko ludziska, jestem CichyWuj, a to jest... Albo inaczej, uszanowanko. Tutaj CichyWuj, a ze mną jest...
Ej, gąsior.
I witamy was w kolejnym odcinku Minecraft.
Uszanowanko.
Dzisiaj nie krzyczymy na samym początku.
Nie krzyczymy!
Nie krzyczymy!
<laughs> Dokładnie.
Dobrze. I zobaczcie, kochani, co zobaczyliśmy z Maćkiem. Znaczy inaczej, bo zginęliśmy w poprzednim odcinku, umarliśmy znowu.
A że ja miałem takiego fajnego motyw trollinga i postanowiłem, że zniszczę i postawię ponownie nasze łóżka.
Tak, właśnie.
<laughs>
Zespawnowaliśmy się tam gdzieś w tych krzakach. A pamiętacie, że kiedyś na samym początku zasiedliśmy się z Maćkiem, to zobaczcie, to są nasze kolorowe... Ten glowstone to chyba jest pozostałość po choince.
Tak, ale to było, czekaj, ej, trzeci odcinek to my chyba wtedy budowaliśmy tą chatkę, co?
Tak.
Co byłem w timelapsie.
No, oj, to jest połączenie szopy z kością. <laughs>
I to jest projekt by Gąsior.
Tak. Ci znowu nie do poznania mogli się uczyć. O, wcisnę sobie. O, jest dobrze. I czekaj, bo my tu właśnie mamy łóżka. Maciek odkrył, że mamy łóżka tutaj też.
Czy jest jedno?
Nie zabrali. No, ale ja nie spałem w szopie.
Tu jest...
Bo mnie wyrzuciłeś na tapczanik.
No właśnie, bo... Ja wyrzuciłem go na tapczanik i miał karnego chyba.
I zamieszkałem tu.
I tak właśnie zaczęła się nasza seria. Wszyscy tutaj kurde ludzie.
No, czemu tu wlazłeś? Won mi stąd.
<laughs> Dobra.
Będziesz śmierdział mi koło łóżka.
Dobra, sorry.
No rozkopał jeszcze wszystko, co...
No a to ty teraz mi tu usunąłeś? Pardon.
Usunłeś. Usunąłeś. Ja się usunąłem.
Ja nie.
Masz motykę?
Nie mam.
No to jak zasadzimy tutaj ten...
Zasadzimy to. <laughs>
Bo, ale skorzystaliśmy z sytuacji i tutaj materiałów, co żeśmy ich nie zabrali, bo jesteśmy idiotami. I sobie zrobiliśmy jedzenie.
Zabraliśmy to.
I mam kask, bo wiecie po co mi będzie kask?
O.
Żebym nie umarł tym razem.
Ja też mam kask.
I mamy kask i...
Ja się będę kamuflował, jestem ninja.
No, zobacz jaki DJ, już go nie ma. No, czekaj się, ale też jestem dziką kozicą i przeskoczę na tamto drzewo. Ale Maćku, no! Kurwa! Ten, co robimy w dzisiejszym odcinku?
W dzisiejszym odcinku, ponieważ to chyba był tylko jeden odcinek taki, to był bardzo dawno, idziemy do Netheru.
Tak. Nie, to w trzecim odcinku szliśmy do Netheru.
A w trzecim nie budowaliśmy mojej chatki? Znaczy już w drugim?
Nie, w drugim budowaliśmy.
Co był ten timelapse?
Nie mam pojęcia, dobra, nie pamiętam. A!
Dobra!
Czekaj, ale czekaj, nigdzie nie idziemy.
Lecimy teraz do Netheru.
Dobra, bez kawału nigdzie się nie pójdzie.
Ach, wiedział. Ja mam dobry żart, nie wiem, czy ci go opowiadałem.
Nie wiem, nic mi ostatnio z tobą nawet nie chcę rozmawiać, bo mnie wkurzasz, no mów.
No więc, patrz, jedzie sobie koleś autobusem, no nie?
Jeszcze raz? Co?
Jedzie sobie koleś autobusem.
A, koleś, no.
No, idzie sobie, znaczy jedzie sobie, jedzie, patrzy, a tam murzyn siedzi tam, nie?
No.
Patrzy, a ten murzyn u dłoni ma 7 palców. I on tak na niego podbiega, ło stary, nigdy nie widziałem gościa, który ma 7 palców u dłoni. A murzyn taki wkurwiony na niego patrzy, spierdalaj i daj mi zjeść tego Twixa.
<laughs> Dobra, ja nie, bo skończymy jak Chester Bennington i będziemy grać w pile i będziemy rasistami.
<laughs>
Dobra.
Nie, jak Tyler Perry.
Idziemy. Nie, Chester Bennington miał zrywaną skórę z pleców, bo oglądałem piłę wczoraj.
Ja pamiętam kiedyś też na Polsacie było VOD za darmo i sobie obejrzałem.
No.
Bo jestem biedaczkiem Polaczkiem i wolałem sobie... Ej, patrz, mamy ten... Takie ty! Zobacz sobie na Coco Beans, to wygląda jak takie Nesquik. No nie?
Gówno zająca.
No właśnie chciałem kontynuować myślę, że Nesquik wygląda jak gówno zająca i... Dobra, nieważne!
Mój złoty ząb!
Co?
No już go mam ze sobą.
Oddawaj mojego złotego zęba.
To jest mój złoty ząb.
<laughs> Oddawaj.
Dobra, masz.
A, złoty ząb.
Dobra, wchodzimy do Nethera.
Złoty ząb, złoty ząb. Dobra. O, właśnie. Do Nethera. Wiesz...
Bu.
Co?
Stałem za drzwiami, że cię wystraszyć, <laughs> frajerze.
<laughs> A, to czekaj, ja wejdę jeszcze raz i się przestraszę.
To nie, to ja cię wystraszę w Netherze teraz, czekaj.
A, dobra.
Tylko nie wchodź, dopóki nie powiem już, bo to będzie foch.
Dobra. Zatkaż mi wejście, nie!
O jest. Nie, bo tu są jakieś te pigmeny. Spokojnie, Jonasz. Ja teraz tylko muszę ogarnąć tutaj dookoła, żeby było bezpiecznie, bo pigmeny są i to mnie wkurza już lekko. Dobra, właściwie to już gotowe.
Bu.
Ej!
<laughs>
No co, ty jesteś już w Netherze?
Tak.
Ale ja cię nie widzę. Czemu ja cię nie widzę? Ale frajer. No nie bij mnie! Czemu ja cię nie widzę?
I co? Kto to jest ninją? <laughs> No za tobą jestem, idioto.
Ja? Ale cię nie widzę, naprawdę.
No to nie wiem, lag serwera, poczekaj. Aha, bo Pigman nie jest jak Enderman, jak mogę na nie patrzeć. Nie mogę ich bić.
No. Ej, to ja mam dobry pomysł.
No. Lognij się.
No.
Świetny. Ej, stary, ale wiesz, że nie wzięliśmy zapalniczki?
Lol, jesteś.
O Jezu, też mi to krycie. Dobra, i wiesz, czego będziemy szukać w Netherze? Będziemy szukać czegoś ciekawego.
Dobra.
No to... Ja, na mnie idzie, idźmy stąd, chodźmy stąd. Tylko się nie zgubmy.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Nie! Nie stoję przy krawędzi, kiedy chodzę z tobą gdziekolwiek.
<laughs> Nie zepchnę cię, ej, taki rodzaj, że nie będziemy się spychać z takich krawędzi jak ta. Jezu, tam stara.
Dobra.
Spróbuj zejść na dół.
Że żadnej krawędzi.
Nie tylko z takich jak ta Jonasz.
Ojej. Ojej. Maciek, nie chcę cię martwić, ale tam latają gasty.
Ja nie mam gazów. Jakie gazy?
To nie było, to nie było śmieszne.
Przerywa cię.
Nie, nie odezwałem się, po prostu słowem. <laughs>
Kurde, dobra. <laughs>
Powiedziałem, że tam są gasty. Mam przyciszony mikrofon, czy stoję jakoś krzywo, że nie słychać. Dobrze. I dlaczego ty prowadzisz?
Jestem ninja.
Dupa z ciebie nie ninja. Uważaj tu jakieś, człowieku, biegunki szatana z nieba lecą, a ty włazisz w to jak taki wesoły.
Radosny.
Boże, co to jest?
Strystone.
Nie, ja nie o tym. Wygląda to jak... No dobra, nieważne.
Wow.
Maciek, zobacz, co zaprezentował nam świat.
Ej. Tak, ja bym go trochę ulepszył, wiesz?
Nie, ja tu nie...
Taki przyjemny.
To dobra, przyjemny. Nie, nie, naprawiaj, błagam cię. Co to?
Ła!
Co to? A! A! Przeleciało mi nad głową! Boże!
A minie. O, teraz gaz będzie szczęśliwy.
O, nie jest szczęśliwy!
Bęk! Ej, to się odbijało kiedyś.
Trafił cię.
A to się kiedyś odbijało jakoś.
No.
Hehe. <laughs> Nie umiem.
Zobacz, uszkodził kawałek.
Wszyscy zginiemy.
Nie, pójdziemy dalej, nie zwracajmy na niego uwagi. Chodź, idziemy szukać twierdzy.
Dobra.
Chodźmy sobie stąd. Dlaczego musimy... ten... W ogóle możemy tu się żywić... O nie, nie zrobimy zupy grzybowej. Dobra.
Tu jest krzyż.
Boże, Maciek. Aha, dobra, to już... Ej, właśnie, ja mam pochodnie jakieś?
Ej, a ja teraz mam dobry kawał, mogę?
A! Dobra, opowiedz. Czekaj, zabiję go, zabiję go!
No to jest taki, wiesz, to jest taki tematyczny Jonasz.
Co to? Jezu, kogoś trafiłem! A!
Mnie!
Kurw!
Taki tematyczny kawał Jonasz.
No opowiadaj!
Dlaczego Jezus płacze?
Nie wiem.
Bo go boli krzyż. <laughs> Dobra, koniec.
<laughs> O Boże, o Boże.
Ej, odbiłem w dwie strony.
Co?
Ej, pokazuje mi, że odbijam? A potem jak już odbiję, to mi to jakby wraca.
Czemu mi się serca nie regenerują? A!
Bo cię nie lubię.
Cichaj! No nie leź tu z tym gastem, chcesz, żebym mnie zabił?
Cześć, Jonasz.
Nie stój tam! Idź walcz!
Ale on se poleciał.
Mam trzy, nie, dwa, trzy już serduszka.
Gdzie ty idziesz? Nie będę las z czterema serduszkami nigdzie.
Chodź na wolno piasek.
Wolno piasek.
<laughs> To jest wolno piasek.
Wolno piasek, to jest ten.
Wolno piasek. Ło, znalazłem ten, adamantium.
Nie, on się...
Nie, to się nazywa inaczej.
Adamantium? Co to adamantium?
Nie, kwarc znalazłem.
To jest ten, Ferrero Rocher, takie.
Ferrero Rocher. Ja bym to nazwał...
Ty nie, Kinder Chocobon.
Chocobons? Czekaj.
Nie, nie, po Chocobonsie to...
Może taki Rafael.
Fuj, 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 fuj. Dlaczego? Ty faktycznie tam jest ten. Ferrero Rocher znaleźliśmy.
To jest Ferrero Rocher w takim razie, no dobrze.
Nie, nie, czy...
Ja nie jadłem dawno Ferrero Rocher.
Kinder Bueno?
Czekaj, co to? Kinder Bueno? Albo biały KitKat. Nie, czekaj, co jest białego i jest dobre? <laughs> Hehe, człowiek. <laughs>
<laughs> O Boże.
Tak jak walnąłem faila na tym, na moim Cube Worldzie, co nagrałem. Kurde no.
Ale chamska reklama. O, więcej białej, dobrej rzeczy, która ci fajnie ścieka na twarz.
Ale nie, wiesz co powiedziałem? Jonasz, wiesz co tam było? Jak tworzyłem sobie postać, to było, że coś tam, czekaj. Tutaj macie do wyboru, albo będziecie czarnym człowiekiem, który będzie miał trzy kolory oczu, albo będziecie normalnym człowiekiem, który będzie miał trzy kolory oczu. Tak przez przypadka.
Ej, ale to jest chyba więcej kolorów oczu.
Nie, są trzy. Masz brązowy, zielony i ten. I niebieski. A? Powiedziałem brązowy, a nie murzyński.
Ale nie, ja chyba mam nawet ten, inny. Nie wydaje mi się.
Masz... Co ty? Ale mówimy o ludziu. Bo ja nie wiem, jak inne postacie mają, bo tam każda rasa może mieć inne, ale ludź ma tylko...
No, ludzie. A ja gram Rogue'em.
Ale Rogue to klasa w Falaerze.
A no mylą mi się wszystkie, człowieku!
Też gram Rogue'em. To nie jest Rogue, tylko to jest Rogal.
Rogal powiadasz. <clears throat>
Ja!
Ale twierdzy nie ma. Ojej. Ty, zróbmy łódkę. Łódkę, tak. Genialny pomysł.
Ej, to wygląda, patrz, Jonasz, dokładnie to miejsce, to wygląda jak to, w którym Bartek z Bartek sikał w twojej animacji.
<laughs> No.
A patrz, i tu w tym miejscu tu by płynął magister, a ty stałeś w tym miejscu z Bartkiem.
Wiesz co? Strasznie pragnąłem, żeby w tym miejscu, kiedy sikałeś do lawy, przylatywał akurat gaz.
Aha. Jesteś frajerem, wiesz. <laughs> Jest.
<laughs> Chodźmy nieco dalej od brzegu. Dlaczego musimy łazić w takich nieprzystępnych miejscach? Co? Poszukajmy... Boże. Czemu one tak bekają? Ty, Maciek, nie nagrywa się. Gdzie jesteś, Maciek? A tam.
Nie, ja się kamufluję.
Aha, bo chciałem cię nabrać, ale widzę, że miałeś w dupie to, że odcinek mógł się...
No bo jestem ukryty, mnie tu nie ma, tak? Nie widzisz mnie za tym kamuflażem.
Kamuflaż zrobił pośród netherracka bunkier ze stone'a i idę sobie... O, ciekawe, gdzie jest Maciek?
Tu jestem. A, byłem tam!
O, Jezu, Jezu, nie przestraszaj mnie tak.
O, uważaj.
Jezu, lawa, nie zauważyłem.
Mówiłem, uważaj.
Myślałem, że chodziło o ciebie.
Czekaj. Nie no, kurde, twierdzę trzeba znaleźć, ale tam wysoko jest, zobacz.
Nie idziemy tam chyba, nie?
Nie no, lawą by można było popłynąć, ale trzeba mieć zbroję Fire Protection. Ja mam dwa.
Albo miksturki Fire Protection.
O, miksturki Fire Protection.
Daj mi netherrack.
Daj mi netherrack. Mam tylko 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Gdzieś ty poszedł.
Mam 16 netherracka. No tu, gdzie ten netherrack jest.
Co?
<laughs> A ja cię widzę.
No ja ciebie nie widzę. Kiara, zamknij się, ty głupi psie!
Nie mów tak do Kiary. Patrz na F3, East.
Gdzie ty jesteś?
F3, frajerze. O, patrzysz się prawie na... A, patrzysz się na mnie.
A tam się chowasz.
Ja się nie chowam, ja kampię. Dobra, to idziemy tam, tak?
No.
To idę do ciebie.
O to chodzi.
To idę.
Boże, jak ktoś do mnie teraz przyszedł.
Jezus, tu jest lawa.
Tu wiesz co? Brawo, kapitanie oczywisty, brawo.
<laughs> Kapitan Obvious. <laughs>
Mego.
Captain Obvious!
Buduj, bo ci pomogę zaraz.
Captain Obvious!
Wiesz co, naprawdę teraz się budzę, żeby tu nic nie leciało. Może żeby rozładować taką, wiesz, taką atmosferę napięcia. Daj spokój, budujemy z netherracka, mam więcej.
No kurde, kobla też mamy. A netherracka tu chyba więcej dostępnego i się szybciej kopie.
No dobra, a nie jedziemy tam, tylko jedziemy na... No w sumie. No idź!
I teraz tam, na latającą wyspę.
A sobie wybrałeś kierunek?
<laughs> Zajebisty, nie narzekaj.
Co, bo ja chciałem powiedzieć kawał o Jezusie.
Bo właśnie, że tak.
Opowiem kawał o Jezusie.
A właśnie, że nie.
Czemu nie?
A właśnie, że tak.
Opowiem kawał o Jezusie, patrz. Jest ostatnia wieczerza, no nie? I jest sobie Jezus i ten, no i bierze i podnosi tam chleb. Jezus Maria! Co to? A! Nie, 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 nie! Mały świniak!
Ale gonią cię.
Mały świniak! Nie! Nie! Nie chcę umierać! Maciek, ratuj!
Gonią cię.
Wiem, że mnie gonią! To ten mały świniak mnie zaatakował!
Czekaj, jem chleb.
No w dupie mam twój chleb!
<laughs> To nieładnie brzmi o nas.
No matko święto, Boże, armia prosiaków mnie
No więcej ich nie miałeś. Cześć, teraz będę ja na nich.
Nie, ostatnie serce! Biegnij, biegnij, biegnij!
No co? Ja nie chcę oberwać od nich.
Kurwa!
Też mnie zaatakowali. Aaaa! Kapitan Obvious, też umarłem.
A mieliśmy nie umrzeć, miałem przecież kask.
Też miałem czapkę. <laughs> Dobry odcinek. Ale twierdzę znaleźliśmy, nie sap. Nie, nie znaleźliśmy.
Jak to? Nie, nie znaleźliśmy.
Ej, ale mamy... Nie, nie mamy, bo umarliśmy. Jonasz, to nie...
<laughs>
Nic nie zyskaliśmy.
To jest 20 któryś odcinek, a my nie mamy nawet diamentowych setów. A o enchantach nawet nie wspomnę.
Co to enchant? <laughs>
Magister miałby już po paru minutach. To nie fair.
Enchant jest dla frajerów. Tak samo jak miód jest dla frajerów. Prawdziwy facet żyje pszczoły.
<laughs> No tak jak ten, jakieś zupki takie szybkie, jak prawdziwy facet, tak? Że <clears throat> idzie, znaczy nie, że
Creeper!
proszę, nie niszcz mi tego!
No ja uciekam.
Chodź Maciek, gdzie jesteś?
Przy chatce.
Oto ja idę w stronę chatki. Chyba to tędy. No, chyba tędy. A jak nie, to zawrócę. Nie, dobra, to tędy, bo...
F2.
Tak, dobrze. Chodźmy, Maciek, w stronę naszych domków, bo i tak
Dobra. Ten nether był za fajny. Czekaj, to my szliśmy tam.
Nie, domki są tam.
Tak. Tam w lewo, w lewo, w lewo teraz u ciebie. Nie, w twoje prawo.
Ale ja wiem, gdzie to jest!
Masz waypointa?
Nie, pamiętam.
No to tam szliśmy przecież.
Ja się nie uczę, znaczy nie mam waypointów, ja się uczę dróg na pamięć.
Chodź. Chodź tu. Sam znalazłem to miejsce przecież.
Przecież ja cię zaprowadzę, chodź, idziemy.
Ale ja to miejsce znalazłem.
Idziemy wzdłuż rzeczki, a potem w prawo.
No. Idziemy wzdłuż rzeczki, potem w parę dupeczki.
A!
<laughs>
Dlaczego ciągle... A! Wszędzie.
Bo idziesz po gorszej stronie rzeczki. A. <laughs>
To nie, tu czasem cię Creeper wysadził gdzieś? Bo coś przy jakiejś rzeczce byłeś tak, tak Creeper! Tak.
Ej, pamiętam to, a nie wiem gdzie.
Ale gdzieś to przy wodzie było. Ale to chyba było tam zaraz przy tej drugiej wodzie.
Dobra. A, przy tamtej wodzie. A psa kojarzę. <laughs> Nie wiem, Jonasz, o co ci chodzi.
Nieważne. Słuchaj, opowiem ci żart o Jezusie. Że jest Jezus, bo to chciałem powiedzieć, ale wyskoczył ten mały gówniak.
No.
Jak ja nienawidzę tych małych zombiaków, one są złe. Ten. O, chyba tu cię wysadził, wiesz? O tej wodzie mówiłem. Chciałem skoczyć do wody, trafiłem na drzewo.
No, to mogło być gdzieś tu.
No i ten. I idzie sobie, znaczy jest sobie Jezus w stanie wieczerza, podnosi chleb i mówi: bierzcie i jedzcie, to jest bowiem ciało moje, no nie? Tam dalej. Potem, wiesz, chwilę później podnosi kielich z winem i mówi: bierzcie i pijcie.
Jonasz!
Co?
Jonasz, ja się nie będę z tego śmiał.
Będziesz się z tym.
Opowiadałeś to na Minecraft, będziesz opowiadać to na Minecraft od przodu, co na mnie wyszedł. Ten, co jest timelapsem.
A, no, aha, no ale widzowie tego nie słyszeli.
A właśnie. Ale to ja się nie śmieję. Oni niech się śmieją. Bo już to słyszałem.
No to daj mi skończyć, proszę cię, bo już drugi raz ktoś przerywa.
Dobra. Ja.
Zabijmy jakieś krowy po drodze, zabijmy ze dwie krowy i ten.
Słyszałem coś o kawale. Miał być jakiś kawał opowiedziany.
Tak, no i potem bierze ten kielich i mówi, żebyśmy pili, bo to jego krew i w ogóle, tak? No, a potem tak, ej, mówię jak BT. I potem jeszcze, jakby to powiedzieć, tak.
Kończę z moim kanałem. Oglądajcie mnie jutro, będzie wielki powrót.
Tak, jakby to powiedzieć, no bo przecież tak, no, tak.
Ej, ale mi się wubuguje. Nieważne, mów.
Dobra, nieważne. I Jezus nam mówi dalej, a potem podnosi taki kubeł z mlekiem i mówi: bierzcie i a potem Piotr: Jezus, nie przesadzaj.
<laughs> Mi się bardziej podobało do tego kawału w sposób, w jaki go powiedziałeś.
<laughs> Wiesz, gdzie ty kurwa leżysz?
No to do chatki naszej, tylko chcę przepłynąć rzeczkę, bo chcę iść dżunglą.
Ale tutaj, no to idź sobie swoją dżunglą. Tutaj cię creeper zaatakował.
Gdzie?
Tutaj, przy tej rzeczce. Nawet chyba dziurę znajdziemy, jak będziemy bardziej
Przecież do wody skoczyłem.
spostrzegawczy. To tu! Tu! Tam! Gdzie jest ten gravel odsłonięty?
A widzisz, ja tu płynę, bo wiedziałem. Naprawdę to było tutaj?
Tak, to było tutaj, pamiętam.
Tutaj Creeper! I skoczyłem.
No, a ja wtedy taki... <laughs>
No to pójdź, to masz to gdzieś zamontowane, czy nie?
Bym musiał ściągnąć ten odcinek i wyciąć ten moment.
Ten? A, to nie.
Za dużo pierniczenia się, bo też tak myślałem, żeby zrobić jeszcze raz powtórkę tego momentu, jeszcze raz, chyba to już trzeci, ponieważ jest śmiertelnie śmieszny, ale no...
Nieprawda, ja wtedy bym umarł.
<laughs> Przecież umarły. A nie, nie umarłeś.
Nie umarłem.
No to dobrze. No to nie wiem, no to niech sobie, kto nie widział tego momentu, to niech sobie, kurde, znajdzie ten odcinek. Jest, doszliśmy!
Tak. No i te wąsy, zapomniałem o nich. Dobra, zaraz po tym jak skończymy odcinek robię sobie screena.
A pójdziemy sobie, upieczemy sobie Nie, tu się zabiję.
Jonasz, nagramy mopa, to wtedy będziesz miał wąsy.
Co?
Bo cały czas o tych wąsach zapominam.
Spoko. Spoko. Dobra, zaraz będziemy kończyć i... Nie mówić! Umiem. Nie umiem mówić!
Patrz!
Nie wiem czemu, ale...
To jest to, co robiliśmy w ostatnim odcinku, przynajmniej ja.
Coś zrobiłeś w ostatnim odcinku poza umieraniem?
No zobacz. Tu stoi.
A, ten dirt. <laughs> Ja już myślałem, że...
Zarósł.
Na serio, może jakiś węgiel nie ma. Masz tam kwiatek i dirt. Dobra, węgiel.
Bo fajnie tak.
Węgiel!
No jest 5 staków.
Dobrze. Materiały budowlane. Nie. Minerały i gówno. Tak. Jakby to powiedzieć. Tak. Patyki, tak. No, jakby to powiedzieć. Więc no tak. Właśnie, kiedyś też zrobiłem podłogę z craftboxów, nie? Nie rób tak.
Tak.
Ty to tak samo jak pani Sobótka nasza od biologii, to też ona przez cały czas powtarza tak.
Tak?
Tak. Kiedyś nawet zrobiłem taki liczniczek i liczyłem za każdym razem, kiedy mówiła tak.
<laughs> Tak.
Było 100 ileś razy.
Tak.
Maciek, nie pytaj, skąd tutaj się wziął ten piec. To jest zbyt długa historia.
No co?
Nie pytaj.
A można upiec jabłka?
Czemu wpieprzasz jabłka? Jak piekę chleb.
Zabijesz mnie, to stracimy te jabłka.
Dobra, nie zabiję się tylko po to, żeby nie poszły na marne.
Dobra, hehe.
<laughs>
Zajebałeś mi węgiel. Nie węgiel. Gdyby to był węgiel, to jeszcze bym się nie obraził. No! Oddawaj! Bo cię zabiję! Co za kutasiarz. Bo z tym też zabiłeś krowę, więc masz chyba swoje.
Nie, zjadłem.
Zjadłeś surowy?
No pewnie.
Idiota.
Bru, bru.
Ile razy mam ci kurwa powtarzać, żebyś nie jadł surowego, przecież marnujesz wtedy ten. Co za tępy człowiek.
Nieprawda. A skąd mam wiedzieć, że tu jest piec? Te przed domkiem słabo palą.
Na góry też masz piece!
Ale one słabo palą.
Boże.
<laughs>
Argumentacja Maćka, bo słabo palą, to nie będę piec kotletów. Ale czekaj, bo w może są grzybki. Są grzybki! Zrobimy zupę. Mam już swoje grzybki. Ale czekaj, tak, materiały budowlane. Potrzebujemy drewna.
Ja mam zupkę. Tu jest. Patrz. No patrz. Nasz?
Skąd ty masz zupkę?
Była, w nie dla Maćka.
A w sumie to ja tu mam miseczkę. <laughs> Dawaj te miski!
<laughs> Ty nic nie masz.
Oddaj te miski. Albo inaczej. Jeszcze raz, drewno. Drewno. Craft box. Jest u ciebie jakiś craft box? To moją mogę przejść przez...
Ty masz tam podłogę.
A, no tak. Czekaj. <clears throat> Craft box. I zaraz się najemy. Jak nie wiem, mi zabierzesz, to...
Jak mogę zabrać, jeżeli używasz craftboxa? Co? Ale miałem laga. Kurde, teraz muszę do domku iść. Jona, że się wyspałem w łóżku.
Upiekłeś te... A nie, to są moje kotlety.
Nie.
I gdzie są te?
Ty nie.
Ale gdzie są... Te. W ogóle kończymy zaraz. W ogóle gdzie są... A tu są miseczki, upadły aż na samym ten. Dobrze się nie potukły. A nie, bo są z drewna. Czekaj, TP... Go... A nie, bo ty masz inny nick teraz. X...
No weź mi tepnij chociaż.
No tepam cię, głupku.
X.
Jonsior X CichyWuj. A!
Thanks. Właśnie, trzeba podziękować temu ziomkowi.
No to mu dziękuję, zrobię zupę, się wreszcie najem.
Ojej, bo zapomniałem na śmierć. Bardzo chcę ci podziękować ziomkowi, którego w opisie Minecraft od przodu będzie nick, za to, że udostępnił mi gift code'a. Naprawdę jestem bardzo wdzięczny.
Mam zupę!
Super łapka.
Tak, dziękujemy przyjacielowi, który się zlitował nad Maćkiem.
Ale masz szczęście.
Co ty robisz?
To może tutaj? No Jonasz! Tepnij mnie!
Nie będziesz mi demolował sufitu.
Ja chciałem go pomalować na niebiesko.
Nie, dobra, koniec.
To tep.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, strajcie, grajcie Cobblestone'a, zajadajcie. Jestem CichyWuj, uszanowanko. Co za chuj!
<laughs> CichyWuj!
Nie, zaraz! No! A! Jeszcze uciekł, co za... Zabiję go inaczej.
Cześć. Co to może być? Nie! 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 <laughs>
<laughs> Dobra, koniec.
Dobra, jestem mistrzem escape.
Cześć, papa, Maciek, pomachaj, papa.
Cześć! Cześć!
Cześć.
Cześć!
Jeszcze raz powiesz cześć, to cię jeszcze raz zabiję.
Cześć! Cześć!